Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z cyklu Autokrytyk motoryzacyjnie. Pozdrawiam wszystkich widzów, subskrybentów. Dzisiaj taki kolejny odcinek techniczny, mianowicie opowiem o silnikach TCe, czyli silnikach turbodoładowanych koncernu Renault, Nissan, Dacia. Opowiem w sumie sumarycznie o poszczególnych silnikach TCe, czyli o silniku 0.9, pojemność trzycylindrowy 1.2 TCe, czterocylindrowy 1.4 TCe oraz ten większy silnik 2.0 TCe. Co można powiedzieć o silnikach TCe Renault? Tutaj trzeba przede wszystkim stwierdzić, że Renault odpowiedziało tymi silnikami na tak zwany downsizing konkurencji, czyli zmniejszenie pojemności silnika w zamian za wyposażenie go w turbosprężarkę, a tym sposobem podniesienie mocy i momentu obrotowego w zakresie niskich i średnich obrotów. Na początku oczywiście te silniki większość osób kupujących była raczej pesymistycznie nastawiona, czyli żywotność takiego silnika to będzie 150-200 tysięcy i silnik będzie do generalnego remontu. Ogólnie te silniki już są samochody z przebiegami nawet powyżej 300 tysięcy kilometrów, także te twierdzenia się nie sprawdziły. Te silniki dosyć dobrze sobie radzą z napędzaniem samochodów. Co można powiedzieć o samej konstrukcji silnika? Ogólnie zarys był taki, żeby te silniki miały turbosprężarkę oraz bezpośredni wtrysk paliwa. No tutaj silnik pojemności 0,9 ma wtrysk wielopunktowy, pośredni. Silnik 1.2 TCe także na początku miał wtrysk wielopunktowy, później został zamieniony to na wtrysk bezpośredni. Później zaś ten silnik został razem złączony, powiedzmy, z silnikiem 1.4 TCe. Powstał silnik 1.3 TCe, który jest do tej pory produkowany, oferowany. Tutaj ten silnik ma oczywiście wtrysk bezpośredni.
Co tutaj jeszcze można powiedzieć o konstrukcji silnika? Sama konstrukcja jest także dosyć nowoczesna. Przede wszystkim jest dużo mniejsza waga silnika TCe w porównaniu, powiedzmy, do wcześniejszych wersji tych silników. Tak naprawdę dodatkowo są oferowane także w tych silnikach układy twin turbo, w zależności od mocy, jakie te silniki generują, powiedzmy. Z takich ciekawostek rozrząd jest na łańcuchu rozrządu. Jedynie silniki z początkowych lat produkcji 1.2, bo była to modernizacja tak naprawdę silnika tego wolnossącego. Tutaj jest pasek rozrządu zastosowany. Co do samego zużycia paliwa, tutaj te silniki mają zapewniać niby, powiedzmy, bardzo małe spalanie. Nie do końca to tak wychodzi. Porównując do danych, powiedzmy, technicznych producenta, tutaj te dane trochę się różnią od rzeczywistości. Mały silnik 0.9 TCe to zużycie paliwa powinno się zmieścić w okolicach 6-7 litrów. Z kolei czterocylindrowe silniki 1.2, 1.4 TCe od około 8 do 10 litrów w mieście nawet, może i nawet trochę więcej. To wszystko zależy od naszej jazdy tak naprawdę. Tutaj trzeba jeszcze powiedzieć, że samochody oczywiście z wtryskiem bezpośrednim są wrażliwe na paliwo, czyli musimy sobie zdawać sprawę z tego, żeby nie tankować paliwa, powiedzmy sobie szczerze, z jakichś źródeł, których nie znamy. Warto tankować paliwo, które jest na stacjach, najlepiej jeszcze paliwo, które, powiedzmy, jest wzbogacone czy o wyższej liczbie oktanowej. Silniki oczywiście możemy szczypować. Tutaj także nam przychodzą różne firmy tuningowe, powiedzmy sobie szczerze, ze swoją ofertą. Także dodatkowo możemy zwiększyć moc, jak i moment obrotowy w cenie około 1500 zł. Możemy ten moc i moment obrotowy podnieść nawet do 20-30%.
Co do samego kosztów serwisowania, tutaj radziłbym wymieniać olej raczej co 15 tysięcy, nie co 30 tysięcy. Stosować syntetyczne, dobrej marki oleje. Same koszty części są dosyć niskie, nie odstają powiedzmy od konkurencji. Części eksploatacyjne, filtry, świece. Tutaj na pewno warto pilnować poziomu oleju, który szczególnie w silnikach, z każdych silnikach z turbosprężarką jest bardzo ważny, szczególnie te silniki o małej pojemności 0,9 czy 1,2. Powinniśmy tutaj dosyć często, czy powiedzmy co jakiś czas zaglądać, powiedzmy, jaki jest poziom oleju. Co do, tak jak powiedziałem, co do części eksploatacyjnych, to są one dosyć niskie. Co do rozrządu, no to w przypadku tych mniejszych jednostek jest to łańcuch rozrządu, w przypadku silnika 2.0 TCe jest to pasek rozrządu, ale komplet rozrządu nie kosztuje także dużo. Co do samych turbosprężarek, tutaj koszt wymiany nowej turbosprężarki to w granicach 3-4 tysięcy złotych. W przypadku silnika, w przypadku regeneracji turbosprężarki, no tutaj w okolicach 1000-1500 złotych powinniśmy zregenerować wtryskiwacze. Co do turbosprężarkę, przepraszam. Co do wtryskiwaczy paliwa, no tutaj także możemy je regenerować. Koszt w zależności od silnika to około 500-700 zł. To wszystko się zamyka powiedzmy w okolicach 2,5 tysiąca złotych powinniśmy się zamknąć z regeneracją wszystkich wtryskiwaczy. Trzeba zwrócić uwagę także na cewki zapłonowe. Tutaj jej żywotność także jest określona na około 150 do 200 tysięcy. Wszelakie powiedzmy czujniki, tutaj te koszty także nie są specjalnie, nie odbiegają specjalnie od konkurencji. Co do samych żywotności silnika, z ciekawostek takich można oczywiście zajrzeć powiedzmy na znane portale, powiedzmy znany portal taki jak choćby Otomoto i przyjrzeć się powiedzmy, jakie przebiegi mają te silniki. Zdarzają się już samochody z przebiegami nawet powyżej 300 tysięcy kilometrów, z silnikiem 1.4 TCe, 1.2, ale także ten silnik 0.9 TCe widziałem już także Renault Clio, powiedzmy, czy Dacie, które są już dosyć, dosyć wyeksploatowane. Przebiegi tych samochodów były nawet w okolicach też grubo powyżej 200 tysięcy kilometrów, czyli żywotność silników TCe ogólnie jest bardzo dobra. Jeżeli będziemy pamiętać o regularnej wymianie oleju, to nie powinniśmy mieć problemów z tymi silnikami. Warto przyjrzeć się, jeżeli ktoś szuka dobrych osiągów, najmocniejszemu silnikowi 2.0 TCe. Tutaj w zależności od mocy ten silnik osiągał od 180 nawet do prawie 300 koni mechanicznych. Po chip tuningu ta moc była jeszcze większa, także silnik jest przystosowany pod duże moce. Także to by było na tyle.